Cała porcja z tego garka, którego widzi-, widzieliście na zdjęciach. No nie wiem. Jestem po wcześniejszej nagrywce, ale zobaczymy.
Mm. No już przy drugim widelcu to teraz ewidentnie, ewidentnie ostrość wjeżdża. Może nie duża na szczęście, ale tutaj, tutaj już ta, ta gorycz, no, jest wyczuwalna, nie mówię, że nie. Mm. O! Teraz typowo tym ekstraktem zaleciało. Może nie taki cierpki, ale taki, taki intensywny posmak ekstraktu. No, zobaczymy. <laughs> Nie no, czuć go. Tutaj w tym bigosie jest cała łyżka stołowa. W smaku całkiem, całkiem, tylko przebija się jakaś taka nuta, która już dość wpływa na smak, na odczucia tego ekstraktu. Chyba że to jeszcze te papryki tak się odzywają. Kurczę. <clears throat> Nie powiem, po pierwszej nagrywce akurat ten bigos to tak średniawo mi wchodzi. Mm. Mm. No jakby tak dolać go mniej do tego bigosu, to byłoby bardziej czuć tylko tą ostrość. No a tutaj chyba bardziej odzywają się teraz te papryki niż ten ekstrakt, ale... Hmm. Hmm. W takich momentach człowiek sobie przypomina, że nie warto czasem nagrywać dwóch filmów pod rząd. Rzadko to robię. I teraz zaczynam już to bardziej odczuwać, że nie czuję się głodny. No. Smak bigosu dalej jest.
Jakieś mięso w bigosie też jest. Kiełbasa. Gdzie ja, szczerze mówiąc, fanem bardziej kapusty jestem. Mm. Czuć smak bigosu. <clears throat> Smak super hotów też. Mm. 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 Najpierw słodkie, a później powiedzmy słone. To tak średniawy, średniawy pomysł tej kolejności. Ale nie chciałem, nie chciałem zabić yy, smaku tego drugiego sosu, jeżeli bym kolejno zrobił odwrotną, bo po tym sosie tamtego już bym nie poczuł. Przebieram tą kapustę. Chociaż, chociaż nie zabił smaku bigosu. Jest całkiem znośny. Nie chce mi się go jeść bardziej dlatego, że ja jadłem wcześniej ciasto. I nie chcę się tutaj zmuszać. Hmm. Nie wiem, ile czasu minęło. Z nosa lekko cieknie. A teraz najlepsze. Łycha stołowa. Kurwa, to będzie <laughs> niezbyt dobre w smaku. Hmm. Czuć te super hoty przede wszystkim. Muszę sobie przypominać. Nie rób dwóch filmów pod rząd. No. A że nie zjadłem bigosu, to naleję taką full pełną. No. Nie, no jest full pełna. Nawet jej nie mogę ruszyć. Jest nawet ponad górkę.
Piękna nazwa. Nie zesraj się. No mam nadzieję, że nie będę miał z tym problemów. Eee, nazwę tytułu dedykuję osobom, które czasem czepiają się za bardzo jakichś głupich szczegółów, dziury w całym, odnośnie mojej odporności na ostrość. Przykro mi, że nie wszyscy mogą to zrozumieć. No, czuję, że to będzie dość mocne. O! A, grudki papryk. Czuć te paprykowe brzmienie. Ale teraz coraz bardziej ekstrakt się uwalnia. Teraz w tym momencie jest takie mało smaczne. O. Chyba przegryzę bigosem. <laughs> O, to jest taki ten bigosik smaczny. Chociaż i tak to ostro się pojawia na ust-, znaczy na ustach, na gardle wszędzie. O. W smaku, przy większej ilości nie polecam. Ale kto w tym kraju wali łyżkę stołową tego? Jak są jacyś śmiałkowie, to niech piszą w komentarzach. O. No jest ostry. Już kata się robi znowu. Hmm. Sany wspomniał, że to jest dla początkujących. Dla początkujących może być dziewięć milionów, jeżeli weźmie ktoś jedną dziesiątą e, wykałaczki albo jedną dwudziestą. Gdzie sos dla początkujących? <clears throat> No. Może troszeczkę się uspokaja. Hmm. Muszę się troszeczkę wyluzować, bo im bardziej się napędzam, to to jest, się robi ostre. Usta poparzone. Język tak samo.
O. Taki pełny się czuję, taki dość najedzony. Hmm. Teraz zostanie chyba bardziej tylko taka ostrość. Już będzie bardziej przyjemne. No. Za chwilę minie piętnaście minut. Ja nie będę przedłużał. W daniach? Spoko. Tylko nie, nie przy jakiejś większej ilości. To się mija z celem. Chyba że ktoś jest kaskaderem y, ostrościowym, tak jak ja. Lubi takie wynalazki. O. No, jest dość ostry, naprawdę. A z super hotami połączenie, no to robi wrażenie. O. Tu się raczej nic nie wydarzy. Myślę, że na uspokojenie żołądka jakaś trzydziestka wleci. Chociaż jest to do wytrzymania. Tylko czuję się taki naprawdę najedzony. Fest. No i oczy trochę mrużę, więc znaczy, że jest ostry. Hmm. Teraz już tylko taka bardziej ostrość zostaje. O! Łyżki nie polecam za bardzo. Może ktoś się chce popisać. Albo robi to dla zasady tak jak ja. Tak jak widzicie, piętnaście minut minęło z startu nagrywki. Sos? Naprawdę, myślałem, że to będzie jakiś żart w wykonaniu Dzikiego Billa. Tak na to wskazywało, a jednak wyszedł. No i no jest dość ostry. Fajne, dość dobre połączenie ostrości super hotów. Um, ale nie jedzcie go w takich ilościach, jak ja to robię. Nie, to trochę zaburza smak. Bigos jest taki, bym powiedział, no nie chcę się go jeść na dłuższą metę. Więc widzimy się następnym razem. Dzięki za łapkę i suba, przydają się. Widzimy się następnym razem. Yy, tak w ogóle zapraszam na zlot ostrości, Festiwal Ostrości w Krakowie pod koniec maja, w ostatni weekend. Weekend. Mm, już ślina mi się generuje. Eee, Jest to festi- Beer Week Festival, a będzie też tam ostro, jedzenie papryk, więc zapraszam chętnych do udziału w konkursie. Na pewno będzie mocna ekipa, wice, e, wice Europy się pojawi, więc będzie z kim walczyć, będziecie mogli spróbować sił swoich w konkursie. Teraz chyba endorfiny się załączają dopiero. No, więc będzie grubo i ostro. See ya. Dzięki, na razie.